Wardęga co napierdala live'ami, że ogląda filmiki ekipy po kilka razy i znowu oblicza ich wyświetlenia.
Gruby dietetyk. 5 złotych.
Co ten chłop by robił na tych live'ach, gdyby nie ekipa? No ekipa jest topowymi twórcami na YouTubie. Ja zawsze oglądam Konopskiego, ekipę, no i to, co się dzieje aktualnie, nie? No Teamu X nie oglądam, bo byśmy kurwa tu zasnęli, na Boga. Co jeszcze można oglądać na polskim YouTubie rozrywkowo-lifestyle'owego? Bo trzeba pamiętać, że na przykład niszy nie można oglądać na live'ach, nie? No, znaczy można, ale no nie każdego to by interesowało. A trzeba znaleźć ten ogół, czyli pop kulturę. A z popkultury, no to co się dzieje w polskim internecie? No tak średnio najeża, nie? No Natsu odcinki, Patrycji Mołczanow, no nie wiem. Sprawdźmy, kurwa. Czy jest to ciekawy content na live'a.
Fuis. 5 złotych.
O, mamy nową piosenkę Patrycji Mołczanow. Czekajcie. Jak robicie piosenkę w takim stylu, to też nałóżcie odpowiednią kolor korekcję. Spotlight to jest kurwa naprawdę.
Santa baby, just sleep a sable under the tree for me. Been an awful good girl, Santa baby, so hurry down the chimney tonight. Santa baby, a 54 convertible to
No, to teraz już chyba rozumiecie, czemu wolę oglądać ekipę na live'ach niż na przykład Team X. Z całym szacunkiem do Patrycji, ale...
Dzisiaj wpadłam na taki dosyć spontaniczny pomysł, dlatego że stwierdziłam, że zrobię cover nuty świątecznej i stwierdziłam, że będzie to piosenka Santa Baby, czyli to wiecie, takie...
Łukasz. 5 złotych.
baby.
Zaraz do Was wracamy i ogarniamy super lokalizację. Za 3 godziny muszę wyjechać do domu rodzinnego, dlatego że mój brat zdaje prawo jazdy i mamy tylko 3 godziny na dokończenie tych wszystkich spraw tutaj na miejscu.
Kwasior. 5 złotych.
No ja na przykład uważam, że jest to kurwa informacja zbędna dla widza, nie? Widz chce kontentu, a nie takiego... Znaczy problemem Teamu X jest to, że oni...
Maurice Gray. 10 złotych.
Te ich odcinki to w 70% tak zwany making of odcinka, a nie sam odcinek. I dlatego to jest takie... Czujesz się, jakbyś oglądał making of, że pieprzą nie wiadomo o czym. Wiecie, nie wiem, czy dobrze to wytłumaczyłem, ale nuży.
Gdzie pieniądze są za las?
To dziękuję.
Ciężko będzie ją zapakować.
Yeah.
Kurde.
Mamy większą choinkę niż Freeze?
O, zmiażdżycie mnie! No co wy robicie?
Ja uważam, że naprawdę Team X miał potencjał. Tylko zjebana to jest produkcja tam.
Leksiu, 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 teraz
Powiem wam, kurwa, wielką tajemnicę ekipy teraz. Dlaczego jest lepsza od Teamu X i była ciekawsza? Bo jak zatrudniacie osoby, które kurwa nie są youtuberami, to one nie mają takiego wyczucia internetu, no nie? Bo gdyby miały zajebiste wyczucie internetu, to ktoś nie byłby operatorem, tylko byłby na przykład kurwa youtuberem, który zarabia 200 tysięcy tysięcy. A jeżeli ktoś jest kurwa... Większość na przykład operatorów chciałoby na przykład też mieć swój kanał, nie?
Tyna. 5 złotych.
Nawet o sprzęcie opowiadać i tak dalej, ale nie wiedzą, jak się do tego zabrać. I teraz tak, u Friza montowali operatorzy i tak dalej, i montażyści, wiadomo. Operatorzy nagrywali, montażyści montowali, ale na koniec Friz kurwa siadał i przerabiał odcinek na odcinek ciekawy YouTube'owo. Czyli przelatywał przez cały montaż, tu zrobił poprawkę, tu wpierdolił mema, tutaj dośmiesznił, tutaj kurwa coś wyciął zbędnego, co by zjebało uwagę i ludzie by wyszli.
Soczek Black. 5 złotych.
I wtedy powstawał odcinek ciekawy, który kurwa robił dobry watch time, bo w YouTubie chodzi o watch time. Czyli o, Friz poprawiał... A, dobra, i tak nie widzicie, co piszę. O to chodzi. A w Teamie X nie ma takiej osoby. W Teamie X nikt się nie znał na YouTubie, wzięli po prostu ekipę, która też się nie znała na YouTubie i sobie robili odcinki. I wiecie, to, że dla was jest coś ciekawe, bo na przykład znacie kogoś jakoś tam osobiście i was to śmieszy, to nie znaczy, że widza będzie śmieszyło. Ja na przykład, jak idę kurwa do lasu i wracam z odcinka i wracam, no to mam na przykład 18 minut materiału. Nie? Już po finalnym montażu. 18 kurwa mam. Ale później jeszcze sobie sprawdzam. Tutaj można wyciąć, tutaj można wyciąć, to jest zbędne, to zabierze trochę, to już jest jakby powtórzenie i finalnie mi wychodzi 15. I wtedy to jest ciekawe i mam dobry watch time i na tym to wszystko polega. Watch time jest najważniejszy, a w Teamie X tego zabrakło. Dobrych montażystów, którzy kumają YouTube'a. Tak całkowicie kumają YouTube'a. Bo podejrzewam, że większość odcinków Teamu X można by było wyjebać 40% i odcinek by nic nie stracił. Nic by odcinek nie stracił na atrakcyjności, a tylko by zyskał, bo watch time by był lepszy i te wyświetlenia by były na poziomie 300-400, a są na poziomie 100.
twoja kolej, dawaj, lecisz na nagranie.
Dobra, let's go.
Deal życia. Słyszałem, że tu macie jakieś
Ja wam powiem, ja na przykład mam bardzo fajnego operatora, który też mi montuje. Bardzo fajny chłopak. Dobry operator, na pewno jest lepszym operatorem ode mnie. I podejrzewam też jest świetnym montażystą. Ale jak czasem dostaję od niego materiał, to ten materiał nuży mnie w tym momencie, uważam, że to powinien wyciąć i zawsze poprawiam. Może z raz się trafiło, że nie poprawiałem nic. Czasem przemontowuję całkowicie ten materiał, nie? Żeby odpowiednio budować jakieś napięcie, bo też nie możecie dać najciekawszego na początku, a później przez 10 minut nuda. To wszystko trzeba odpowiednio poukładać. I dzięki temu te odcinki są jako takie, nie? U mnie na kanale fajne. Bo jeżeli ktoś nie zna YouTube'a, nie zna tej całej analogii, nie zna tych żartów, nie wie co, że Boxdel coś zrobił 5 lat temu, co może teraz fajnie nawiązać w montażu do tego, co właśnie powiedział, no to nie ma tych easter eggów, a te easter eggi są fajne w odcinkach, uważam. No dobra, tego Ludwiczka chcecie?